Widzicie te wejścia?
Na śruby są.
A to może nie jest fela.
O, nie.
Pierścień może być, wiesz?
Wiecie, co to jest? To może być stanowisko strzelca. To, w czym siedział strzelec, kurde. Rozumiecie?
No ale bardzo szczupłego.
To jest zielona farba w środku, o, pomalowane jest.
Ale chudy jak diabli.
Strasznie grube wejście, no i zobaczcie, jak gęsto śruby.
Trzeba sprawdzić, czy jeszcze czegoś tam nie ma, wiesz?
Co tu żeś zakopał?
Szukamy koloru.
Alu jak.
To może to, albo mosiądz. Kopać?
Tu jest coś z alu.
O, zobaczcie.
Aluminium.
Tak.
Aluminium i stal.
Słuchajcie, patrzcie, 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 patrzcie.
Uszczelka jest.
Tak, ale zobaczcie, to jest samolotu. Ewidentnie.
No.
Zobaczcie, te powenitowania, tak?
Malowanie. Malowanie zielone.
I malowanie zielone. Olaf, kawałek samolotu. Czekaj, wypłuczemy to. Zobacz.
Trzeba zobaczyć, czy jeszcze tam nie ma.
Nawet uszczelka chyba jest.
Wykrywaczem.
Czekaj. Słucham?
Z samolotu na pewno.
Tak, tak. Z samolotu.
Powiem ci, że z iła pewnie. To jest to aż drewno albo jakiś ten tekstolit czy coś takiego.
Tak. To jest ze stali,
Tak.
No imitowany jest pod stosem, nie?
a tu aluminium.
No to jeżeli jest płyta stalowa, to masz IŁ-2, nie? Bo on miał te właśnie płyty stalowe, te, które jakby...
Patrz, zielone malowanie.
Czyli to jest gdzieś z kokpitu, kurde, nawet bym powiedział, nie? Bo w ile dwójce opancerzona była tylko kabina pilota.
Słuchaj, Ola, zobacz, burta od łodzi. Przypuszczam, że ta łódź Nettelbeck, tak? Od nazwiska połowieckiego żeglarza. Czy to to?
Myślę, że tak, ale to ma dużo, dużo dawniejsze konotacje, słuchaj. Nie wiem, czy wiesz, ale Noe miał arkę, nie?
No.
Przewoził wszystkie gatunki zwierząt na niej. I miał też chomiki. I te małe skubańce właziły w ucho słoniowi. I go łaskotały, słoń <laughs> i ruszał tą arką. No i prawie się arka wywaliła.
Aha.
I Noe mówi, o wy małe skurczybyki, ja wam dam na szalupę z nimi, nie?
Aha.
I one na tej szalupie. Potem, słuchaj, zaraz, no prawie, że zaraz potem, nasz Zbawiciel Jezus Chrystus z uczniami na jeziorze Genezaret łowił ryby. I to też z tej właśnie szalupy.
Aha. O!
Mhm. A potem George Washington, który przekraczał rzekę Hudson, przekraczał, no właśnie, dokładnie.
A? Na tej samej! Na tej samej szalupie!
A teraz zgadnij, w 1912 roku na czym uratowała się Rose Titanica?
To jest to!
Tada! Mamy! To mamy to, kochani, odkrycie!
To jest to! A! Jest!
Ona! Zobacz. Patrz, podwójnie sprzężony Sturmgewehr. O, a sposób mocowania świadczy, że to chyba jest po 1944 roku, nie?
Pewnie, Robercie, pewnie.
Tak. Chyba nie.
Obcięta jakaś rurka.
To w to nie jest sadzona jakaś rurka. To jest jedna, a rurka jest sadzona jeszcze w to.
Rurka, no.
To by się zmieścił, to byśmy we dwóch spróbowali. To powiem szczerze... Od pompy? Może od pompy tak nie tak, kurde.
Jeb.
Warto było tyle kopać.
Zaraz. Jeb. Artefakt jak cholera. <laughs>
Teraz kurde, mi zaraz się zabijają kurde. Coś tu jest, o, mam. Oj. Odłamek czegoś, coś się rozleciało na kawałki. To jest coś od czegoś. Nity miedziane widzę.
Nie, nie, wiesz co, jednak stalowe, zobacz. Czyli co, jakieś forteczne wzmocnienie.
Ogrodzenie forteczne być może, nie? Kozły takie, wiesz, te kozły takie do zatrzymywania czołgów. W ten sposób były zbudowane.
Aha.
Na zdjęciach.
Ale pokaleczone, zobacz, też porozszarpywane przez to,
Wysadzone.
Rozerwane, no.
rozerwane. Taka to musiała być siła, żeby taką blachę jest chyba, nie wiem, z 3 albo 4 mm.
No.
Nie? Żeby to rozerwać wszystko, tak? No. O, a ty cacko, tutaj się wąż nakładało, tak?
No, to jakiś króciec. No.
Tak.
Się go wkręcało, tak? Wężyk jakiś.
A to jakiś silnik chyba.
O, szczoteczki do zębów.
No, no, no.
Niemieckie, tak?
Niemiecki, no, dokładnie. <laughs>
Daj potrzymać.
To jest taka epoka, nie?
Słuchajcie, przewiercone. Neolityczny topór. Słuchaj, wyrzucony przez morze, zobacz.
No, powiedział tobie, że neolityczne siodełko od kolarki, jak zostało zauważone.
Ty.
Ale przepiękny. Słuchaj, to... Nie no, neolityczny, ale jest olbrzymi.
Dwa.
Ja takiego jeszcze nie widziałem. On ma ze 40 centymetrów. One normalnie mają po 20 centymetrów. Przepiękny.
Cudne, nie? O, słuchajcie. Chyba najstarszy zabytek, jaki znalazłem. Słuchajcie. O.
Piękny.
Cudeńko.
Zupełnie wiesz, ale to oznacza, że to jest stanowisko.
No tak.
Neolityczne.
No tak. Wiesz, klif Morza Bałtyckiego jest zabierany. W okresie neolitu, podejrzewam, to było około 4-5 km stąd, tak?
Mhm.
Bo to, tak żeby tutaj też powiedzieć, tak? Ten okres to mamy jakieś 5000 lat.
Najfajniejsze znalezisko z dziś.
Zwycięzcą jest historia.